Tak mało było? Niemożliwe. No może. Widzisz, czasami tylko jedną kontrabandę przewożą. Ale tak czy owak... Łe, zabiję cię, łe. Ja żartuję, Kazek, nie bój się.
Hmm? At Maduro.
<laughs> No, fajnie.
Szolek.
O i teraz pytanie. No, dzień dobry, może tak dokumenty? Dziękuję, poproszę o doku...
A tryć. A krowrotaj.
I co to teraz pytanie? Czy to jest ten gościu z tego zdjęcia?
A można wywecz to handlu?
Ja ci pohandluję, bo jak kurwa, czekaj, to jest chyba ten gościu, nie? To ja go od razu aresztuję.
Baraż to oszybka!
No, to był ten gościu, to fajnie. Bo czasami aresztuję tych, co nie trzeba.
Ada? A Rosko wariszu.
Snego Dainara.
Dzień dobry. Gitara. Co tam u pana słychać? Co pan tu przewozi? Proszę mi powiedzieć. Jakieś narkotyki, rikitiki. Nic nie przewozi? Niemożliwe. Czysty jest? Kurwa, taki zadbany samochód? Ja tu popatrzę. Czy pan tu czegoś, kurwa, nie przewozi nielegalnie? Tak w ogóle to bym poprosił pańskie dokumenty.
Arosko propszamana. Atmatur.
Attamur. Fajnie, że Attamur. Ej, Boże. Damor. Czy ja cię mogę wpuścić do Damorka? Mogę. Wrzesień, czy czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Dobra. Yy, Ilich. Wiem, że to jest Ilich. To o tym wiem, bo już to pamiętam. pięć tysięcy trzysta. No możesz, kurwa, się zmieścił, skurwysyn. Jakub Toprak. Jakub Toprak. Jakub Toprak. Data ważności październik, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Chyba to się zgadza. Yy, X to J, J, Y, siedem T. Yy, ty jesteś z Zjednoczonej Rai. Nigdy nie wiem, czy to jest dobre. No zgodnie się zgadza.
V. Dobra, no to zobaczymy, co ty tutaj przewozisz. Kuchenka gazowa. Sztuk trzy jest. Be-, beczka benzyny jest. Detergenty jest. Lodówka jest. Toaleta jest. Worek z nawozem jest siedem, a ma być dziesięć. I jest dziesięć, dobra.
Шапота амана или ли что собой?
No, ty mi tu kurwa nie podskakuj, bo ci zaraz huknę w łeb i się kurwa tyle skończy. Rejestrację jeszcze sprawdzimy. Mm. R R Y dziewięćset dwadzieścia dwa trzy S S, ty kurna. Pokaż mordę. Dobra.
Хорошего дайна.
A, daj na, daj na. Dobra. O, dostałem awans, kurwa.
Edo madre lasnej szejadzitel at Maduro wasze wyrabojski.
Na kogo dostałem awans? Pewnie na jakiegoś kurwa zajebistego gościa. Już to idę sprawdzić. Tan, tan, taran, tan, tan, tan. Co to kurwa jest? To nie te drzwi. Tamte. Taran, tan, tan. W jakim stopniu mnie mianowali? Chyba zostałem generałem. Najw- generał policji. Ocie panie. Jestem generałem. O, hu, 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 hu. Ogrodzenia, koszary. Muszę sobie rozbudować drogi, żeby mieć więcej klientów. Strefa rozładunku, bramy. O. Widziałeś, kurwa? Plakat propagandowy by mi się przydał. O, wtedy więcej kasy za to. Premia za poprawną kontrolę mam pięćdziesiąt dolców więcej, utrzymanie trzydzieści dwa dolce. I nie wiem, co tu teraz zrobić. Bramy czy kurwa oświetlenie już mam, bramy albo, albo te drogi za pięć tysięcy trzysta. Nie mam bladego pojęcia, co sobie zrobić, ty no.
Dobra. No, premia za poprawną kontrolę. Kurwa, i znowu jestem biedny. Ale zaraz będę bogaty. Ponieważ... Czekaj. Ponieważ, proszę ja ciebie, przewiozę sobie więźniów. Tak.
Ada? Hmm?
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 Hmm? Dobra. Zaraz wracam, jadę z więźniami. Nie ma nikogo, dobra. No panowie, rozgoście się. Elegancko, super. Strasznie wąskie są te drogi tutaj. No i panowie, zapraszam do hotelu. Kurwa mać.
A ta... Hmm? Otlikso!
A dwa tysiące sto mało, to więcej dostaję za, za prochy.
My zawsze prebuje muchot karuczko ać robot.
Dobra, jedziemy. Dobra, wracamy z powrotem na posterunek policji, milicji. Chodź, panie. Dobra, zaparkujemy tu, o. Mógłbyś to naprawić? Dasz radę?
Ada?
Dasz.
At Maduro.
Antakuro. Jak Antakuro, to Antakuro.
Atajcie powrotnej, wariszu.
A, witam towarzysze, witam, witam. Dobra, pora się jebnąć spać.
Dobra. Tam. Dobra, stan gotówki siedem tysięcy dolarów. No trochę mało, kuźwa.
Odstawko, wariszu! Na wprzodu estio choroszny dennaja, ać akari stalinska.
Taran, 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 tam, taran, tam, tam, tam.
Atajcie, wariszu komandiru! Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
Mm, mm, mm.